Cześć! Dziś pokażę Wam, jak rozwiązywać układy równań metodą podstawiania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A my zaczynamy. Przede wszystkim powinniśmy zacząć od tego, czym taki układ równań jest. I tak jak tutaj widzimy, mamy do czynienia z większą liczbą równań, w tym wypadku dwa równania i również dwie niewiadome. I te równania są spięte klamrą. Co to znaczy rozwiązać układ równań? To znaczy, żeby znaleźć takie liczby x i y, które spełniają oba te równania. Ja będę dzisiaj rozwiązywać te układy metodą podstawiania. Na czym polega metoda podstawiania? No, tak jak sama ta nazwa sugeruje, polega na podstawieniu. Możemy wybrać dowolnego x z naszego równania lub y. No, mamy tutaj do wyboru 2x w pierwszym równaniu i w drugim oraz 2y. Ale moja propozycja jest taka, żeby zrobić to sprytnie i wybrać tego x lub tego y, który ma ten współczynnik 1 przy sobie. Tak jak tutaj, ten nasz x. W domyśle ten współczynnik tutaj, który przystoi przy x, to jest właśnie ta jedynka. Można wybrać również 5y, tutaj też 3x i 2 i minus 2y. Natomiast może to spowodować, że gdzieś dalej w obliczeniach wejdziemy w ułamki, a podejrzewam, że tego byśmy nie chcieli. Więc zrobimy tak. Wyznaczę x z pierwszego równania. Czyli x jest równy 7 minus 5y. Czyli to, co zrobiłam tutaj, to przeniosłam 5y na drugą stronę, no tak, żeby ten x był tutaj sam. I teraz do drugiego równania w miejsce tego x podłożę tę wartość, którą właśnie wyznaczyliśmy. Czyli będzie 3, w miejsce x wstawiam 7 minus 5y i resztę przepisuję. Minus 2y jest równe 4. I teraz już będę zajmować się, przynajmniej na razie, tylko tutaj tym drugim równaniem, dlatego że jest to równanie z jedną niewiadomą. I z takim równaniem już na pewno powinniśmy sobie poradzić. A to pierwsze równanie, no niestety będę teraz cały czas przepisywać. Czyli x jest równe 7 minus 5y i jednocześnie drugie równanie będę rozwiązywać. 3 razy 7, czyli 21 minus 15y i jeszcze minus 2y jest równe 4.
Pierwsze równanie przepisuję. X jest równe 7 minus 5y. No a to drugie równanie już sobie tutaj uporządkuję. No i mamy tutaj minus 15 i minus 2y, to daje nam minus 17y. I od razu to 21 przerzucę na drugą stronę, czyli będziemy mieli 4 minus 21. No 4 minus 21 to będzie minus 17. Łączę klamrą. Właściwie układ równań powinniśmy rozwiązywać w dół, no ale ja tutaj przejdę już do drugiej, że tak powiem, kolumny. X jest równe 7 minus 5y, a drugie równanie podzielę przez minus 17, no tak, żeby tego y wyliczyć, czyli y jest równe 1. Czyli udało nam się już rozwiązać, dowiedzieć się, ile wynosi y. No i teraz ten y jest równy 1 i podkładam go do tego równania, które mieliśmy wyznaczone powyżej, czyli do tego x jest równe 7 minus 5y. Czyli x jest równy 7 minus 5 razy 1. Ja to tutaj dokładnie zapiszę, żeby było wiadomo, natomiast spokojnie można to sobie obliczyć. Czyli y jest równy 1, a x jest równy 7 minus 5, czyli 2. No, powinniśmy to jeszcze ładnie zapisać, że x jest równy 2, y jest równy 1 i taka para liczb jest jednym rozwiązaniem naszego układu równań. Możemy jeszcze dokonać sprawdzenia i bardzo dobrze, żeby to zrobić. Podkładam do pierwszego równania, mamy 2 plus 5 razy 1, czyli 2 plus 5 to jest 7, czyli pierwsze równanie jest OK. I drugie równanie 3 razy x, czyli 2 minus 2 razy 1, 6 minus 2 daje 4. Czyli nasz układ został poprawnie rozwiązany. I przejdę do kolejnych przykładów. Zastanówmy się, co można by tu było wyznaczyć w tym naszym drugim układzie. Mamy tutaj wolnego y, mamy też wolnego x, więc właściwie dobrze byłoby wyznaczyć albo tego pierwszego y, albo tego drugiego x. Tak naprawdę nie ma znaczenia, którą drogę wybierzemy, więc może ja wyznaczę z pierwszego równania y.
Czyli y pozostawiam, a 5x zostanie przerzucone na drugą stronę. Czyli mamy 4 minus 5x. I teraz w miejsce naszego y w drugim równaniu włożę, podłożę, podstawię właśnie tego naszego wyznaczonego y. Czyli będzie x minus 2 i wkładam już 4 minus 5x, a to ma być równe 3. No i znowu pierwsze równanie będzie przeze mnie przepisywane, a drugie będę rozwiązywać. Czyli mamy x minus 2 razy 4 minus 8, minus 2 razy 5, no to mamy plus 10x i to jest równe 3. Znowu przepisujemy pierwsze równanie i porządkuję drugie równanie. Mamy tutaj x i 10x, czyli w sumie 11x. A ten minus 8 przerzucę na drugą stronę z przeciwnym znakiem, czyli będzie tak naprawdę 3 plus 8, czyli 11. Klamra. Przepiszę, albo nawet nie będę przepisywać, bo tu już wiadomym jest, że ten x jest równy 1, bo jak podzielę to drugie równanie przez 11, to otrzymam wynik, że x jest równe 1. No i teraz podstawimy do drugiego równania, czyli y jest równe 4 minus 5 razy 1. Nie zmieszczę się tu, więc przejdę do drugiej kolumny, czyli x jest równe 1, a y jest równe 4 minus 5, czyli minus 1. No i sprawdźmy. 5 razy 1 minus 1 to jest 5 minus 1, czyli 4. Pierwsze równanie jest ok. I drugie równanie 1 minus 2 razy minus 1 to jest plus 2 i to jest faktycznie 3. No i przejdźmy do kolejnego układu. Tak naprawdę trudność polega tutaj na tym, że trzeba przede wszystkim na początku ten układ uporządkować. Poprzemnażam na razie tutaj, co mam. 2 razy x, czyli 2x i jeszcze plus 2y minus 3x i minus 3 razy minus y to będzie plus 3y i to jest równe 4. I drugie równanie 5x plus 5y minus 7x i znowu minus i minus daje plus, plus 7y i to jest równe 2.
Zredukujmy x. 2x minus 3x daje minus x i 2y plus 3y daje 5y i to jest równe 4. I drugie równanie 5x minus 7x to jest minus 2x i 5y plus 7y to będzie 12y. No i teraz, kiedy mamy już takie, powiedzmy, uporządkowane to równanie, możemy się, te równanie właściwie, to możemy się zastanowić nad tym, co by było najrozsądniej tutaj wyznaczyć. No chyba najrozsądniej tego x z tym minusem. Trzeba będzie jeszcze po drodze gdzieś zmienić znaki, więc z pierwszego równania wyznaczę x. Na razie mamy tutaj minus x jest równe 4 minus 5y i minus 2x plus 12y jest równe 2. I jeszcze tego minusa sobie zredukujemy, więc pomnożę całość przez minus 1, czyli x jest równe. Pamiętajmy, że wszystkie znaki muszą zostać zmienione, czyli również przy czwórce i przy minus piątce, czyli będziemy mieli minus 4 plus 5y. No i myślę, że już mogę to podstawić do drugiego równania w miejsce x, czyli będzie minus 2, otwieram nawias, minus 4 plus 5y plus 12y i to jest równe 2. I przechodzę do drugiej kolumny, x jest równe minus 4 plus 5y. No i tutaj musimy poprzemnażać. Minus 2 razy minus 4 daje nam 8 i minus 2 razy 5 minus 10y plus 12y i to jest równe 2. Przepisuję pierwsze równanie, x jest równe minus 4 plus 5y i redukujemy. 12 minus 10 to jest 2y i to jest równe. Ósemka ląduje po drugiej stronie z znakiem przeciwnym, czyli mamy 2 minus 8, co daje nam minus 6. No i to drugie równanie podzielimy na 2, czyli już wiemy, że y jest równy minus 3, a x jest równy minus 4 plus 5 razy minus 3.
No i przeliczmy to. 5 razy minus 3 daje nam minus 15 i jeszcze minus 4 to nam daje minus 19, a y jest równe minus 3. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.